Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym trochę opowiedzieć na temat najnowszych trendów w smartwatchach. Podstawą do tego, co chciałbym dzisiaj opowiedzieć, jest najnowszy model smartwatcha Huawei, model, który się nazywa Huawei GT 3 Pro. I to jest ten biały smartwatch, którego tutaj przywiozłem ze sobą do studia. Natomiast ten smartwatch nie różni się tak wiele funkcjonalnością od poprzednich modeli smartwatchy Huawei, natomiast ma pewne cechy, które są bardzo charakterystyczne, bardzo innowacyjne w przypadku tego urządzenia i o których też chciałbym właśnie powiedzieć, w jakim kierunku dzisiaj podążają smartwatche. Zacznę może jednak od tego konkretnego urządzenia. Tak jak wspomniałem, Huawei Watch GT 3 Pro. Jest to akurat wersja damska, jak widzicie, drodzy Państwo. Ja akurat męskiej jeszcze nie dostałem do testów, dostałem na razie wersję damską, żeby zobaczyć, jak została wykonana obudowa tego smartwatcha, ponieważ jest to pierwszy smartwatch Huawei, który ma obudowę ceramiczną, obudowę i bransoletę. Obudowę, która według tego, co twierdzi Huawei, jest bardzo trudna w wytwarzaniu, ponieważ ta ceramika, która służy do wytworzenia tej obudowy, jest spiekana w temperaturze 1500 stopni przez 7 dni, a potem godzinami wycinany jest kształt tego zegarka i szlifowana jest ta obudowa tego zegarka, tak żeby po prostu ten zegarek był maksymalnie gładki, żeby był maksymalnie odporny na jakiekolwiek uszkodzenia i zegarek, i bransoleta tego zegarka. Tutaj według Huawei obudowa i bransoleta tego zegarka są tak samo twarde i tak samo odporne jak szafir. Pomijając to, że mamy oczywiście tutaj też szafirowe szkło, czyli nie tylko nie zarysujemy samego szkła na płycie czołowej tego smartwatcha, ale również nie powinniśmy zarysować ani koperty, ani bransolety. I to jest taki pierwszy trend, który ja zauważyłem, który być może, jeśli się Państwo interesujecie smartwatchami, który też pewnie zwróciliście na to uwagę, że dzisiaj smartwatch jest trochę czymś innym niż ten smartwatch był kilka lat temu. Ponieważ kilka lat temu, jak pojawiały się pierwsze smartwatche, to smartwatch był takim małym komputerkiem, który my zakładaliśmy na rękę i producenci starali się w tych smartwatchach umieścić jak najwięcej funkcji dostępnych w naszym smartfonie. Czyli te smartwatche oprócz tego, że były zminiaturyzowanymi tak naprawdę smartfonami, czyli miały swoje własne procesory, własną pamięć, miały kolorowy dotykowy ekran, tak jak tutaj widzimy, że mamy ten kolorowy też dotykowy ekran w tym smartwatchu. Oczywiście wszystkie teraz modele smartwatche mają tego typu ekrany. Mamy moduły łączności, mamy Wi-Fi, mamy Bluetooth, są również smartwatche, które mają wbudowane moduły GSM, czyli mamy już nawet w najnowszych modelach 5G albo przynajmniej 4G, wcześniej jeszcze 3G. Więc były te smartwatche tak naprawdę na początku małymi telefonami komórkowymi, które nosiliśmy na naszym nadgarstku i producenci starali się tutaj umieścić jak najwięcej aplikacji, jak najwięcej funkcjonalności z naszego smartfona, włącznie z aparatem fotograficznym. Czyli my w tych smartwatchach mieliśmy kiedyś wbudowane aparaty fotograficzne, mieliśmy wbudowane karty SIM, czyli mogliśmy z takiego smartwatcha dzwonić, czyli mogliśmy równie dobrze wyjść z domu z samym smartwatchem na ręce i mogliśmy z tego smartwatcha korzystać tak, jakbyśmy mieli po prostu ze sobą zwykły smartfon.
Natomiast okazało się, że większość użytkowników, ja to też również po sobie widzę, ja też od wielu lat jestem użytkownikiem smartwatchy i na początku, po tej pierwszej fascynacji tymi smartwatchami, po pierwszej tej fascynacji, że mogę instalować różne aplikacje, dodawać jakieś gry, jakieś aplikacje funkcjonalne, skończyło się na tym, że tak naprawdę smartwatch dla mnie służy przede wszystkim oczywiście do sprawdzania godziny, do sprawdzania powiadomień z aplikacji, czy jak dostałem jakiegoś maila, czy ktoś do mnie pisze na komunikatorze internetowym, czy na przykład ktoś do mnie dzwoni, to nie muszę sięgać po telefon, ponieważ nazwisko osoby dzwoniącej wyświetla mi się na smartwatchu, więc wystarczy szybki ruch ręką i już widzę, czy potencjalnie odebrać to połączenie, czy nie. I to jest ta podstawowa funkcjonalność, do której wykorzystujemy dzisiaj smartwatche. A druga rzecz, do której wykorzystujemy, to oczywiście funkcje zdrowotne i funkcje sportowe, czyli mierzenie kroków. To jest bardzo motywujące, gdy chodzimy z takim smartwatchem, że nawet takie głupie mierzenie kroków, ja też na początku jak zacząłem chodzić ze smartwatchem i mówię, co tam, co mnie będzie akurat obchodziły kroki, ile ja zrobiłem kroków, czy zrobiłem 3000, czy 5000, czy 10 tysięcy kroków. Okazuje się, że ten cel, który muszę osiągnąć, czyli te 10 tysięcy kroków, motywuje mnie do ruszania. Więc dzięki temu jestem po prostu zdrowszy, bo jak widzę pod wieczór, że mam 9 tysięcy kroków na zegarku, jeszcze cel nie został osiągnięty, to jakoś podświadomie mam taką chęć tego, żeby po prostu z tym smartwatchem jeszcze chodzić troszkę dłużej i nabijać te kroki, żeby dobić do tych 10 tysięcy. Natomiast to, co jest akurat istotne w przypadku tych nowych modeli, na przykład w przypadku tego Huawei'a albo na przykład modelu Watch 3 Pro, który już Państwu pokazywałem, ja też mam dzisiaj tego smartwatcha, to jest akurat wersja damska Watch 3 Pro. Watch GT 3 Pro wygląda podobnie do tego smartwatcha, tylko jest od niego bardziej smukły. Ten jest dość taki gruby ten zegarek, natomiast Watch GT3 Pro jest dużo bardziej smukły. On jest wykonany z kolei z tytanu. Co robią dzisiaj producenci? Producenci stwierdzili, że smartwatch już niekoniecznie musi być tak bardzo zaawansowanym urządzeniem jak kiedyś. Czyli to nie musi być pełnoprawny komputer. Ten Watch GT 3 Pro na przykład nie ma wbudowanego sklepiku do aplikacji. Jeżeli jakiekolwiek aplikacje chcemy instalować, to musimy do tego użyć naszego smartfona. Ponadto tych aplikacji jest relatywnie niewiele. Mamy oczywiście tutaj funkcje sportowe. Mamy tutaj pewną nowość w przypadku tego zegarka, że możemy nurkować w nim na głębokość 30 metrów i ten zegarek będzie nam pokazywał nawet głębokość, na jakiej się znajdujemy, czyli jeżeli robimy taki free diving, no nie sądzę, że zbyt wiele osób, potencjalnych przyszłych użytkowników tego smartwatcha wykorzysta tę funkcję, czyli będzie nurkować na taką bardzo dużą głębokość typu właśnie 20 czy 30 metrów, zwłaszcza jeszcze bez użycia aparatu tlenowego. Ale mamy właśnie te funkcje tlenowe, mamy oczywiście mierzenie jazdy na rowerze, jakieś orbitreki, bieganie, spacerowanie i tak dalej. Te wszystkie tutaj funkcje są, ale oprócz tego mamy oczywiście pomiar tętna, mamy pomiar EKG w tym zegarku, pomiar poziomu stresu, czyli te wszystkie funkcje sportowe powodują, że ten zegarek otrzymuje takie pewne funkcje medyczne. Może wykryć nasz upadek, może potencjalnie wykryć jakieś nawet może migotanie przedsionków i w pewnych sytuacjach Gdy mamy na przykład jakiś stan przedzawałowy, taki smartwatch potrafi powiadomić odpowiednie służby, tak żeby do nas przyjechała karetka pogotowia, zanim my ten zawał dostaniemy, to smartwatch już o tym będzie wiedział, ponieważ już z tych sensorów, które ma wbudowane od spodu taki smartwatch, już tymi sensorami odczyta, że coś się dzieje z naszym organizmem nie tak. I czy to jest jedna właśnie funkcja tych zegarków, czyli mają mniej funkcjonalności po prostu niż te smartwatche kiedyś. A po drugie, coraz bardziej są elementem biżuterii. Chyba taką jedną z pierwszych firm, która pokazała, że smartwatch nie jest tylko i wyłącznie elektronicznym gadżetem, ale jest elementem biżuterii, była Apple ze swoim Apple Watch. Pierwszy Apple Watch, jak drodzy Państwo pamiętacie, to był taki zegarek, który rzeczywiście był bardzo często pokazywany jako element garderoby. I tak to dzisiaj właśnie wygląda, że te nowoczesne zegarki muszą po prostu super elegancko wyglądać. Dlatego mamy tutaj ten biały zegarek ceramiczny ze złotymi elementami wykończenia. Mamy zegarek dla panów z obudową tytanową, no chyba że chcą oczywiście założyć sobie taki ceramiczny. Natomiast domyślnie przeznaczony dla panów jest ten tytanowy, dla pań ten ceramiczny. Zegarek, który bardzo ładnie wygląda, który bardzo dobrze komponuje się z garniturem, czy żakietem, czy jakimś bardzo eleganckim strojem. Funkcji ma relatywnie niedużo, natomiast jest bardzo dobrze wykonany, ponieważ te smartwatche mają nam też dużo dłużej służyć. Kiedyś takie smartwatche, zwłaszcza te tanie modele, one były tak wykonane, że się po prostu rozsypywały po pół roku, po roku. Gdy porównamy takie smartwatche do normalnych zegarków, to taki zegarek potrafimy nosić przez 20-30 lat. Tutaj oczywiście trudno mi sobie wyobrazić, że ja tego smartwatcha będę miał za 20 lat na ręce. Pewnie co roku będę, czy co 2 lata będę wymieniał na jakiś nowszy model, ale taki zegarek teoretycznie te kilka lat powinien wytrzymać. Tutaj jedyny element, który tutaj może ulec uszkodzeniu w tym smartwatchu, to jest po prostu bateryjka, która może się rozładować, która będzie powodowała, że on będzie coraz krócej działał na zasilaniu akumulatorowym, ale akurat w przypadku tych modeli, które trzymam, ten na przykład biały wytrzymuje 7 dni bez ładowania, czyli nawet jeżeli ta pojemność baterii spadnie mu o połowę, to ładowanie raz na 3 dni nie będzie jakąś bardzo wielką tragedią w przypadku tego zegarka. Więc urządzenia, które mają być bardzo eleganckie, które mają relatywnie niedużo funkcji w porównaniu do tego, jak te smartwatche wyglądały kiedyś, w których stosowane są zupełnie nowe metody produkcji, czy właśnie produkcja z tytanu, czy z jakiejś stali szlachetnej, czy właśnie tak jak w przypadku tego akurat modelu, to jest pierwszy taki zegarek, nie wiem szczerze mówiąc, czy są jeszcze inne zegarki na rynku, które mają ceramiczną obudowę, czy inne smartwatche, które mają ceramiczne obudowy. Ja się po raz pierwszy stykam właśnie z takim smartwatchem, który ma ceramiczną obudowę. I mają bardzo dużo tych funkcji nowoczesnych, sportowych dla ludzi prowadzących aktywny tryb życia. Czyli smartwatche są tym naszym elementem garderoby, mają nas zachęcać do tego, żebyśmy się ruszali, żebyśmy wstawali od naszego komputera, a ta ilość aplikacji, która jest w tych smartwatchach, która jest zainstalowana, jest tak naprawdę mniej istotna. I to jest taki trend, który dla mnie troszeczkę jest trudny do zaakceptowania, szczerze mówiąc, ponieważ jak się pojawiały pierwsze smartwatche na rynku, to ja rozmawiając z wieloma znajomymi, nawet kiedyś miałem wykład w ramach festiwalu Sektor 3.0 na temat smartwatchy, ja mówiłem, że smartwatch będzie takim komputerem przyszłości. Wydawało mi się, że że te smartwatche zastąpią nasze smartfony, że będziemy mieć wszystkie komponenty z naszych smartfonów przeniesione do smartwatcha. Będziemy mieć tutaj potężny procesor, będziemy mieć dużo, dużo pamięci. Jeszcze więcej pamięci będziemy mieli w chmurze, czyli oprócz tego, że tutaj będziemy mieli, nie wiem, dajmy na to 64 GB miejsca na dane, to będziemy mieć kolejny 1 terabajt w chmurze, czyli będziemy mieć dostęp do wszystkich naszych danych z poziomu smartwatcha. Oczywiście kwestia, w jaki sposób wprowadzać dane do tego smartwatcha, w jaki sposób wydobywać z niego dane. Były różne eksperymenty z tym, żeby wbudować w takie smartwatche projektory, czyli taki projektor miał działać w ten sposób, że my smartwatch sobie kładziemy i smartwatch rzuca nam obraz na czy ziemię, czy na blat biurka, czy na przykład na ścianę. A nawet były takie smartwatche, prototypy takich smartwatchy, które miały projektor wbudowany z boku i rzucały obraz na naszej ręce. Czyli mieliśmy tutaj taki duży obraz na ręce, kilkucalowy, jak w smartfonie. Wydawało mi się, że w tym kierunku będą zmierzać smartwatche. Okazuje się, że tamten pomysł, żeby smartwatch zastąpił naszego smartfona, został zarzucony. Dzisiaj smartwatche mają ograniczoną liczbę funkcji, ale bardzo elegancko wyglądają, są bardzo solidne i tak naprawdę są coraz bardziej konkurentem dla naszych tradycyjnych zegarków, które jeszcze nosiliśmy jeszcze do niedawna ze względu na ich elegancki wygląd. Wybieraliśmy taki tradycyjny zegarek zamiast smartwatcha, bo smartwatch był taki plastikowy, gadżeciarski, a dzisiaj możemy już spokojnie porzucić tradycyjny zegarek, kupić sobie tego typu zegarek. To jest urządzenie, które kosztuje około 2000 zł, czyli też tani nie jest, ale jeżeli szukamy eleganckiego zegarka z funkcjami smartwatcha, no to właśnie na przykład jeden z tych modeli Huawei Watch GT 3. Drodzy Państwo, czy Watch GT 3 Pro konkretnie. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za oglądanie programu ITbiznes i do zobaczenia w kolejnym odcinku.